Witam. Chciałem powiedzieć, że jestem mega, mega wdzięczny za pozytywny odzew na moim pierwszym wideo tutaj na TikToku. Widzę, że jest bardzo pozytywny odzew, jeśli chodzi o samorozwój i o zmiany, tak, w swoim życiu, bo dla mnie rzucenie fajek, pozbycie się wszystkich nałogów to jest duże osiągnięcie, ale to nie jest najważniejsze. To jest tylko efekt uboczny problemu. Tak jak mamy problem obecnie z naszym ogólnym zdrowiem. Wielu lekarzy podchodzi do naszych problemów ze zdrowiem w sposób taki, że tylko starają się zwalczyć nasze objawy, tak, a nie szukają przyczyny danego schorzenia. I w ten sam sposób możemy spojrzeć na nasze nałogi czy nawyki. Wiele razy próbowałem rzucić palenie, ale tak naprawdę palenie jest tylko objawem głębszego problemu. I na tym musimy się skupić. Musimy znaleźć przyczynę, dlaczego uciekamy w pewne używki, tak? Dlaczego uciekamy w pewne nawyki. Dlaczego dużo ludzi ma problem z pracoholizmem? Dlaczego uciekamy w social media? Staramy się w jakiś sposób uciec od niekomfortowych sytuacji i niekomfortowych emocji. Moje nałogi były po prostu ucieczką od tego, jak się w obecnym czasie czułem. I prawda jest taka, że byłem w depresji, byłem nieszczęśliwy i moje ciało było w ciągłym stresie. Dlatego każda fajka w jakiś sposób pomagała mi po prostu ściągnąć z siebie chociaż odrobinę stresu. A palenie zioła po prostu kompletnie mnie odłączało od mojego umysłu i mnie relaksowało, dlatego działo się to notorycznie i non-stop. I prawda jest taka, że nie wiedziałem, jak sobie z tym radzić w inny sposób. Niestety tak nasze społeczeństwo jest nauczone. Jeśli mamy niekomfortowe sytuacje, jeśli mamy dużo stresu, jeśli mamy niekomfortowe emocje, no to co robimy? Uciekamy w używki, uciekamy w alkohol, w papierosy, w zakupy, w pracoholizm, w kupowanie różnych, przeróżnych rzeczy i w social media, gdzie scrollujemy non-stop przez wideo, tylko po to, żeby poczuć jakąś przyjemność, tak? Żebyśmy dostali ten zastrzyk dopaminy.
Jeśli chodzi o rzucanie nawyków czy zmianę pewnych zachowań, no niestety nie jest to łatwe. I musimy to wszyscy zrozumieć, bo w dzisiejszych czasach mamy wszystko na wyciągnięcie ręki. Do wszystkiego mamy szybki dostęp. Niestety natura człowieka nie działa w ten sposób. Nie jesteśmy komputerami, jesteśmy ludźmi, którzy ewoluują przez tysiące lat. Czego tak naprawdę wszyscy potrzebujemy, to nauczyć się regulować nasz układ nerwowy. Musimy nauczyć się być z naszymi emocjami, przeżywać nasze emocje, a nie od nich spieprzać. I być tak samo obecni z naszym ciałem, słuchać naszego ciała, a nie szukać ciągle dystrakcji poza nami. Bo tak naprawdę wszystko, czego potrzebujemy, jest w nas. Tylko żyjemy w tej iluzji, tak, która przez dziesiątki lat została nam wpajana do głowy, że szczęście jest poza nami, że musimy mieć rzeczy, tak, że musimy mieć partnera, na którego rzucamy odpowiedzialność za nasze szczęście i tak to wygląda. A rzeczywistość jest kompletnie odwrotna. Zapraszam też wszystkich do sprawdzenia mojego profilu. Wczoraj nagrałem fajne wideo o triggerach, bodźcach czy graniu sobie na nerwach, skąd to się wszystko bierze i jak sobie z tym radzić, jak siebie lepiej zrozumieć. Jeśli udało Wam się pokonać jakieś nałogi, też napiszcie to w komentarzu. Chętnie posłucham, jak sobie daliście z tym radę.